Witajcie. To jest wiadomość dla Polaków mieszkających w Ontario w Kanadzie, ale myślę, że ten problem jest, co, o czym będę mówił, to nie jest tylko w Ontario, nie tylko w Kanadzie. Jeżeli macie dzieci w elementary school, w publicznej lub katolickiej publicznej, to muszę powiedzieć, że prawdopodobnie się nie nauczą, bardzo mało się nauczą matematyki i będzie im w high school lub na uniwersytecie naprawdę bardzo trudno szło. Dlaczego tak jest? Dlatego, że jest problem z tym, jak jest to nauczane. Ja miałem wszystkie dzieci w tej szkole, w szkole publicznej i naprawdę wierzyłem w ten system. Chociaż mądrzy ludzie mówili mi inaczej. Wierzyłem, że po prostu wiedzą, co robią. I nawet jak dawali kalkulatory dzieciom wcześniej, myślałem, no, no cóż, może, tak, może takie coś jest. Ale dopiero zacząłem widzieć problem w dalszych klasach, w szczególności za kowida, jak zauważyłem naprawdę, ile oni się nauczyli. Jak zacząłem sprawdzać, co oni wiedzą na temat pierwiastków, takich podstawowych rzeczy, naprawdę złapałem się za głowę. I zacząłem po prostu na ten temat się, w ten temat się interesować. Zaczęło się od tego, że zauważyłem, że dzieci nie znały tabliczki mnożenia. I to im naprawdę utrudniało matematykę na wyższym stopniu. To jest fakt. Tabliczkę mnożenia trzeba znać. Mieliśmy rozmowę z nauczycielką, ona nam powiedziała prosto, <laughs> że tak, że dzieci mają znać, w trzecim roku mają znać tabliczkę mnożenia, tylko że oni już tego nie uczą. Oni nie uczą zapamiętywania. To jest nasza, rodziców odpowiedzialność, o czym byśmy oczywiście nie wiedzieli. Wam teraz pokażę. Tu jest dokładny, oficjalny curriculum z Ontario. Trzecia klasa. Jak zobaczycie, dziecko musi znać mnożenie do, tabliczkę mnożenia do dziesięciu. Jest tak samo inny problem. Nie tylko oni tego nie nauczą. Problem jest tak samo, w jaki sposób naucza, nauczają. To jest coś, co nazywa się Discovery Math. Poszukajcie sobie, szukajcie sobie na internecie. To jest problem właśnie, gdzie oni, dzieci sobie siedzą w kółku zamiast przed, przed nauczycielem i nauczyciel zamiast uczyć pewnej metody, a daje im taki wstęp, a oni potem mają sami po prostu sobie w różnych sposobach sobie wymyślić, jak to się dzieje. Na przykład tutaj pokazują różnego rodzaju dziwaczne pomysły, jak zrobić sześć razy, jak, jak sześć razy cztery na przykład zrozumieć. Tak samo jest w innych, innych sprawach. Pewnie zauważacie, jak sprawdzicie, co dzieci się uczą, że naprawdę co chwilę skaczą od tematu do tematu. Co chwilę są inne, inne przykłady. Dają im inne, różne sposoby na, na rozwiązywanie tego samego problemu. Samo w tobie, samo sobie w to, to nie jest takie złe, bo dobrze znać różnego rodzaju sposoby na rozwiązywanie problemów. To się przyda na wyższym stopniu matematyki. Ale w elementary school trzeba poznać fundamenty. Oni tych fundamentów niestety nie uczą. Na przykład zauważcie, że jak będą takie problemy, że powiedzmy mówią, powiedzmy, że Jasiu ma dwa jabłka, a, a Zosia ma dwa jabłka, razem ile mają jabłek? Cztery. Ale potem zmienią to i powiedzą, że razem mają Jasiu i, i Zosia mają razem cztery jabłka. Jasiu ma dwa, ile ma Zosia? I to jest oczywiście bardzo proste równanie. dwa plus x równa się cztery. Ale oni tego nie uczą. Oni uczą, jak to rozpisać na to i nie uczą ich, jak Jak rozwiązać. Dzieci mają to same wymyślić. To się nazywa Discovery Math. I to, myślę, że pochłonęło nasz system. I przez to dzieci się nie uczą podstaw. Chciałem się podzielić, co zrobić. Bardzo polecam taki, taki um, system. Nazywa się Math Antics. To jest, y, wideo są darmowe, można zobaczyć je na YouTube. To, to nie jest mój system, ja, ja, tego, <laughs> ja tego nie sprzedaję, to nie mam nic wspólnego z tym. Dzielę się po prostu jak, jak rodzic, rodzic rodzicowi. Um, Te wideo są darmowe i uczą podstawowych takich matematyki. Po prostu to, co się powinno dzieci nauczyć w szkole podstawowej. Dość dużo jest. Nawet wchodzą takie, takie bardziej rzeczy z high school. I co to jest? Jest wideo, gdzie można zobaczyć wideo, które tłumaczy, co jest dobre samo w sobie, ale za dwadzieścia dolarów na rok, co moim zdaniem nie jest dużo, a można tak samo dojść do um, różnych exercises. Pokażę, jak to wygląda, jak się jest zalogowanym. Tutaj jest wideo, prawda? Można sobie oglądnąć. I potem są exercises, które dzieci mogą zrobić. To jest taki po prostu taki wstęp. Jest kilka takich różnych typów y, problemów do rozwiązania. Są odpowiedzi. I jest tak samo wideo, które pokazuje, jak to rozwiązać po kolei. I potem jest taki worksheet. Dzieci mogą, jest wiele stron, dzieci mogą praktykować, sobie ćwiczyć. I tak samo jest, można ściągnąć sobie, rodzic może ściągnąć odpowiedzi, że wie, jakie są odpowiedzi. Może sprawdzić dziecko lub dziecko może samo się sprawdzić. Bardzo polecam ten program. Moi, moje dzieci, moje dzieci zrobiły to już bynajmniej dwa razy. I naprawdę polecam. A to można zacząć można od początku, ale jeżeli powiedzmy ktoś tego nie robił, a dziecko jest w szóstej, siódmej, ósmej klasie, to powinno zrobić to całe przejść bynajmniej z dwa razy, mi się daje. Tak mówię, polecam to, bo sam używałem. Są inne, um, inne pomocy. Tak samo chciałem podzielić się tym. Um, math dash aids kropka com. Ja te linki dam w description tego wideo. Tu sobie można wydrukować różnego rodzaju worksheets, na przykład e, multiplication. Można tutaj pójść, można sobie wydrukować, to jest takie nieważne, to sobie to. I można wydrukować powiedzmy sobie taki worksheet, jest tabliczka mnożenia z, um, z odpowiedziami. Tak samo chciałem polecić jest I X L. I X L to jest um, też program ta, taki, gdzie po prostu idzie według Ontario Curriculum i to na przykład w trzeciej klasie można sobie pójść, można znaleźć różnego rodzaju praktyk, Ćwiczenie różnych, różnych tam problemów, prawda? I można sobie, powiedzmy, na przykład ćwiczyć sobie, powiem pięć i to mówi, że źle, prawda? I mi tłumaczy, jak to wszystko rozwiązać. Ten, to nie jest tanie, to jest jakieś tam chyba sto ileś dolarów rocznie, ale jest to niezły program. Ale jest to program, który idzie według Ontario Curriculum, dlatego jest tam po prostu dużo takich głupot. Dlatego bym to uży- proponował używać razem z Mathantics. Jeszcze jedna rzecz, co chciałem pokazać, to jest coś, co, coś, co ja zrobiłem. Tak mam, jestem, jestem programistą, jestem informatykiem i zrobiłem taki program dla moich dzieci. Dlaczego? Dlatego, że drukowanie tych wszystkich worksheet, żeby robili, żeby ćwiczyli sobie tam powiedzmy mnożenie i tak dalej, po prostu zabierało za dużo czasu. I zrobiłem taki program i dzielę się z, z innymi. To jest darmowe, ja z tego nic nie zarabiam. Po prostu chciałbym, żeby wszyscy inni, wszyscy mogli to używać. I ja mam takie wideo, jak się to używa, możecie tam, będę miał link, możecie sprawdzić, możecie zobaczyć, jak to się używa, ale to jest bardzo proste, po prostu się, yy, się trzeba zarejestrować albo e-mailem, albo Googlem można się za, zarejestrować, bardzo łatwe i potem się ma taki, macie taki <laughs> dashboard, gdzie można swoje dzieci wpisać i można zadawać im po prostu problemy, żeby oni rozwiązywali. Na razie to tam, na razie to tam można zrobić, dzieci mogą się uczyć tylko dodawania, mnożenia, odejmowania, dzielenia, takie sprawy, ale mam plan dołożyć więcej. Tutaj można zobaczyć sobie, jak to wygląda, właśnie powiedzmy dziecko praktykuje i powoli ten program coraz trudniejsze, coraz trudniejsze problemy mu dziecku daje, co może powiedzmy tam pomóc i tak dalej, i tak dalej. Można to używać na, na, na telefonie, tak samo na, na komputerze. Um, to tyle. Chciałem się tylko tym podzielić. No i